Hej, jestem Nehir i w dzisiejszym filmie będę farbować włosy na czerwono. Będę to robić sama w domu i zobaczymy, jaki będzie efekt. Aktualnie kolor prezentuje się tak. Jest to wypłukana czerwień, już podchodzi pod brąz. No nie podoba mi się. Czego oczekujemy? Oczekujemy pięknego koloru cherry red. Chociaż według mnie to bardziej red, rose red. Mam tutaj farbę Syoss. Jak myślicie, czy kolor wyjdzie tak jak na zdjęciu? Mam nadzieję, że tak, ale zobaczymy. Dobra, przed chwilą zaczęłam nagrywać, zapomniałam dodać mikrofon, więc już mówię, co się wydarzyło. Popełniłam pierwszy błąd, czyli przed wymieszaniem już to otworzyłam, nieważne. No, mam koszulkę na sobie, której nie szkoda. Mówiłam o tym, że zawsze marzył mi się ten czerwony kolor, niekoniecznie jest to mój najlepszy odcień, który pasowałby do mojej twarzy, ale życie jest krótkie i trzeba się bawić. No to teraz mieszamy. O, będzie ciężko przez ten mój błąd. No nic, będę musiała to palcem zakryć. Okej, kolor jest o taki. Ała. To będzie nieprofesjonalny film, więc proszę nie naśladować. Okej, mam klamrę. Będzie to trzeba podzielić. Oczywiście nie mam tak dużo włosów, żeby miał to być jakiś problem, gdyby nie było klamry, ale i tak wolałabym to zrobić lepiej niż ostatnio, bo ostatnio zostały mi dwa brązowe pasma i wyglądało to okropnie. Całe szczęście nie zużyłam całej farby i mogłam drugi raz powtórzyć, ale nie chciałabym tego robić ponownie. Dobra, instrukcja. 30 minut. Ciężko było to znaleźć, bo tutaj nie ma informacji, dopiero na samym dole się pojawia. Dobra, zakładamy rękawiczki i działamy. Przy okazji chciałabym Wam opowiedzieć pewną historię, włosową historię o tym, jak farbowałam włosy u tureckiego fryzjera. Był to horror.
Spoiler alert. Więc tak, na tą wizytę czekałam bardzo długo. Mówiłam sobie, że w Polsce na razie nie idę, bo niedługo będę w Turcji, a tam moja teściowa bardzo chciała podarować mi wizytę u fryzjera. Chciała, żebym zrobiła sobie ombre, bo mówiła, że tak pięknie będę wyglądała w tym kolorze, że blond, blond, blond. Zaczynam nakładać od dołu. I jeszcze raz mówię, proszę mnie nie naśladować, ani też nie oczekiwać profesjonalizmu, robię to po prostu w domu. Fryzjerka była kuzynką osoby, która mnie nie lubi, nie darzy mnie sympatią, mówiąc najdelikatniej. I no nie chciałam za bardzo tam iść, ale wszyscy mówili, że ona jest profesjonalistką, więc nie ma problemu, nic się nie stanie, nie narażałaby kariery tylko po to, żeby tam narobić mi szkody, więc nieważne. Poszłam tam, a moje włosy są delikatne, takie typowe polskie włosy i niestety bardzo się kołtunią, jest ciężko je rozczesać. A ja siadam na fotel i oczywiście bardzo miło zostałam przywitana. Rozmawiały panie o mnie, że jak fajnie, przyjechałam z Polski, w ogóle wszystko cudownie, pięknie. Siadam na fotel i zaczynają tapirować mi włosy. Od razu wiedziałam, że to się dobrze nie skończy. Moje włosy są praktycznie nierozczesywalne po takim zabiegu. Według mnie fryzjer powinien o tym wiedzieć, jeżeli widzi takie delikatne włosy. No, może w Turcji mało kto takie ma, nie wiem. No ale dobra. Wiedzą, co robią. Podobno to jest bardzo dobry salon. O, tylko że już to samo tapirowanie było tak bolesne, że po prostu nie szło wytrzymać. I robiły to dwie osoby naraz, jakby praktykantki. Dwie dziewczyny stoją i jedna z tej, jedna z tej tapirują moje włosy. Zrobiły jakąś połowę i zaczęły nakładać rozjaśniacz. Ja patrzę, No tak, tak do połowy były stapirowane i tutaj nie. I zaczęły nakładać rozjaśniacz tutaj. Ja patrzę, a jeden włos jest pofarbowany, jeden niepofarbowany, jest taki miks. Kawałek robi się żółty, a wiem, że ta dziewczyna, która mnie nie lubi, też farbowała tam włosy, jak pokazywała, to ma strasznie żółte. I bardzo nie chciałam, żeby u mnie było to samo, bo nie cierpię żółtego efektu na włosach. Niby da się to poprawić, no ale z ombre, no w domu się nie zrobi samemu ombre, chyba że z jakimś tutorialem, ale ja nie chciałam się w to bawić, dlatego byłam przerażona już na sam początek. A to był dopiero początek, o tak. Poza tym, że była farba nałożona w każdym miejscu inaczej i już zaczęłam się stresować, stwierdziłam, że te włosy będą zniszczone, nie dość, że są zatapirowane, jeszcze pofarbowane źle, na żółte jajo. A potem się zaczęło rozczesywanie. Te fryzjerki nie wiedzą o czymś takim jak rozczesywanie od dołu. Od góry zwykłą szczotą plastikową jechały tak po mojej głowie, że myślałam, że zostanę łysa. Kilka lat pielęgnacji, kupowania odżywek, masek, chuchania, dmuchania na włosy i wszystko po to, żeby zostały zniszczone w jeden dzień. Nawet można powiedzieć w parę godzin. Wtedy to był dopiero początek, jeszcze nie wiedziałam, że ten horror będzie trwał 4 bite godziny. 4 godziny szarpania mnie za głowę, gdzie w trakcie płakałam. Leciały mi łzy, no i ja po turecku nie mówię. One angielskiego nie znają. No, ale myślę, że empatię, jeżeli człowiek ma, to zauważy, że coś kogoś może boleć, a szczególnie, że robiłam miny, jak tylko się dało, robiłam, wydawałam dźwięki, że ała. Nie ruszało je to. Wręcz były złe. Jedna dziewczyna podeszła i po tym, jak zobaczyła moją minę, wzięła tą szczotkę, walnęła o biurko i wyszła. Zostawiła mnie tak na fotelu. Czekałam i tak co jakiś czas był czas oczekiwania jakoś, czy się te włosy rozjaśnią, czy nie.
I za każdym razem po tym był czas wyrywania mi włosów z głowy. Na koniec, ja oczywiście, tak jak mówiłam, nie mówię po turecku i nie wiedziałam, kiedy w końcu to się skończy. Jedna dziewczyna mówiła lekko po angielsku i ja cały czas mówiłam, że chciałabym, żeby to już się skończyło jak najszybciej, że żadnego obcinania włosów nie chcę. Chcę iść jak najszybciej do domu i żeby to zdjęły, żeby mi dały po prostu wyjść. Chciałam się stamtąd ulotnić po prostu. Był taki czas, że moje włosy w końcu były rozczesane całe. Już się tak cieszyłam. Cieszyłam się, że w końcu to się skończyło, ten horror. W końcu przestanie mnie boleć głowa i przestaną mi wyrywać włosy. I wtedy usłyszałam tą główną fryzjerkę, jak mówi: słuchaj, idź nałóż, to znaczy wtedy tego nie rozumiałam, ale mniej więcej coś takiego. Idź nałóż odżywkę i rozczesz jeszcze raz. Czyli jakby cała głowa od nowa. I wtedy moja psychika siadła. No niestety zrobiłam im antyreklamę. Po prostu psycha mi siadła, bo to już były prawie 4 godziny. I się rozpłakałam. Ogólnie wtedy było mi ich szkoda i trochę się czułam źle z tym, co zrobiłam. Ale to jeszcze nie cała historia, dlatego teraz już w ogóle nie jest mi szkoda. Bardzo się cieszę, że tak się stało. No i teraz zwrot akcji w tej historii. Na samym końcu przyszła zdenerwowana właścicielka i wszystkie dziewczyny były bardzo zestresowane przez ten mój płacz. No bo wiadomo, przy klientkach to się stało, więc teraz musiały się postarać. Zaczęła poprawiać, poprawiać, poprawiać. W ogóle wokół biegały jakieś dzieci, szalały, to nie wyglądało w ogóle profesjonalnie. Gdy już te poprawy były skończone, ona suszy mi włosy. Oczywiście po kolejnym wyrywaniu, sprawianiu mi bólu. Patrzę, efekt wygląda bardzo dobrze. Jeśli chodzi o wygląd, super. Ale nie nazwałabym tego ombre.
What?
Ale wyglądało to naturalnie, że tak od góry robiły się coraz jaśniejsze i tutaj rozjaśnione. Jeszcze te włosy na szczotce wymodelowała, wszystko ok. Idziemy do domu. I później, aha, jeszcze mówiła mi, że kochana, przed wylotem do Polski na pewno musisz nas odwiedzić jeszcze raz, jeszcze raz zrobimy ci włosy, żebyś miała na dłużej. Bardzo milutko rozmawiała ze mną, jak jakaś moja najlepsza przyjaciółka. A gdy pojechałyśmy do domu, następnego dnia dowiedziałam się, że co mówiła?
Mówiła mojej teściowej,
że co to w ogóle jest za dziewczyna? Taka niewdzięczna, powinna cię po rękach całować, a ona cały dzień z grymasem na twarzy, jeszcze płacze, robi ci stres.
Takie rzeczy za plecami, a gdy jestem obok,
Kochana, potrzebujesz czegoś, jest super.
I uśmiech, wielki uśmiech na twarzy. Jakbym, nie wiem, jakbym je uwielbiała. Włosy podobno trzymają wspomnienia, więc gdy wróciłam do Polski, bardzo mnie korciło, żeby to zmienić. Mimo że wyglądały super, pasowały mi do twarzy, to nie czułam się w nich dobrze. Po prostu jakaś negatywna energia była. I pewnego dnia po prostu nie wytrzymałam. Poszłam do łazienki, wzięłam nożyczki, ścięłam całość. Bardzo nieprofesjonalnie i teraz tak to wygląda. Do tego pofarbowałam sobie na czerwono. Odcień nie wyszedł taki, jak chciałam, niestety. Dlatego teraz poprawiamy, a za miesiąc idę do fryzjera, poczekam, aż trochę odrosną i wtedy zrobimy jakąś fryzurę, nie wiem, może francuskiego boba albo coś podobnego. Jeśli dotrwaliście do tego momentu, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej historii, czy to ja byłam niewdzięczna, czy jednak był to błąd fryzjerki. Oczywiście wiem, mogłam im jakoś przekazać, że mnie boli, ale jednak widziały łzy na mojej twarzy, gdy szarpały mnie za włosy. No i one nie reagowały w ogóle. Co według mnie jest bardzo dziwne. Póki co wygląda na to, że będzie ładnie. Czemu tu jest tak brązowo? Dobra. Nie róbcie tego w domu. Ciekawe jak tył. Cały czas dokładam i dokładam. Nie powinnam, bo tu nie chodzi o to, żeby nałożyć jak najwięcej, tylko żeby nałożyć wszędzie, ale ja tego nie widzę. Nie widzę, jak jest, więc teraz się pobawię. Widziałam w internecie, jak niektórzy rozczesują te włosy. Chyba chcę tego spróbować. Jedziemy. Też robię to od góry. Niedobrze. Patrzcie, jak niszczę swoje włosy. Ale tym razem zniszczę je sama. No właśnie, jeśli chodzi o tą historię, to jeszcze trzeba dodać. Po powrocie do Polski fryzura prezentowała się dobrze, cały czas wyglądały ładnie. Nakładałam oczywiście toner, żeby nie były żółte. Wszystko było ok, jeśli chodzi o to. Ale w ogóle nie mogłam ich rozczesać. Robiły się takie kołtuny.
których nawet palcami nie szło rozczesać. Mimo że nakładałam maski, odżywki, nic to nie dawało, a do tego od góry włos był cały zniszczony. Jak się oderwie, to pognieciony, z rozdwojonymi końcówkami, ale końcówkami gdzieś w połowie, więc nie było ciekawie. No nadal nie jest, dlatego je obcięłam. Były gdzieś dotąd. Później też będę powoli podcinać, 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 aż się ich pozbędę całych. Dajcie znać, czy też mieliście jakieś złe historie, złe wspomnienia związane z fryzjerami. Okej, zmywamy, widzimy się za chwilę. Hej, to ja z przyszłości. Podczas montażu zauważyłam, że nie nagrałam dźwięku, a poza tym zapomniałam obrócić telefon i wszystko jest nagrane w pionie. Bardzo Was za to przepraszam. Na pewno następne filmiki będą o wiele lepszej jakości, dlatego jeśli chcecie zobaczyć więcej, subskrybujcie mój kanał i na razie.